Hej, witajcie, z tej strony Noxy, a dzisiaj powiem wam, jak szybko wbijać dywizję. Może na początku coś względem moich kwalifikacji, bo być może nie wszyscy wiedzą, w jakiej teraz w zasadzie jestem lidze i tak dalej. Aktualnie mam diament pierwszy, serię do Master Tiera, przynajmniej w momencie, w którym to nagrywam. Być może jak będziecie już chcieli sobie sami sprawdzać, to już albo przegram tą serię, albo wbiję Master Tiera. Tak czy inaczej, mam około 60% win rate, co jest całkiem dobrym wynikiem. Powiem szczerze, że jestem z tego zadowolony. I wydaje mi się, że mam kwalifikacje, żeby zrobić film tego rodzaju. Może więc zacznijmy przede wszystkim od konstrukcji tego filmu. Zamierzam podzielić ten film na takie trzy części. Co powinniście robić przed grą, w trakcie gry i po grze. Więc przed grą najpierw zdecydujmy, czy lepiej gra się solo, duo queue, czy może więcej osób. Z moich osobistych obserwacji najlepiej gra się w trzy osoby. Nie jest to coś konkretnego, więcej niekoniecznie. Powiem wam, że jeżeli gra się w więcej osób, często traficie na premade'y, które mogą być bardziej skoordynowane od waszego. A w trzy osoby można robić naprawdę fajne rzeczy, zarówno jeżeli chodzi o pikowanie team compów, jak i o różne zagrania. No i jest całkiem łatwo się skoordynować, jeszcze jak są trzy osoby, to nie trzeba bardzo dobrego zgrania, żeby się fajnie skoordynować. Kwestia jest tylko taka, żeby te trzy osoby, które wybierzecie ewentualnie, znaczy dwie pozostałe, były w miarę ogarnięte, żeby przynajmniej chciały grać drużynowo, bo jeżeli nie chcą, to jaki jest sens grać więcej niż solo queue, prawda? Jeżeli gracie w trójkę, a gracie tak naprawdę każdy solo, to jaki jest cel? Drugą rzeczą jest Champion Select, czyli wybieranie postaci. Jeżeli macie problem i nie wiecie, kim zagrać, to możecie zajrzeć do moich poradników, gdzie pokazuję różne postacie. Ale jeżeli macie swoje piki, które lubicie, to chciałem podzielić piki, które bierzemy, na dwie kategorie, czyli power piki. Power piki to są piki, w których jesteś mocny albo które są po prostu OP. Jeżeli na jakiejś postaci czujesz się komfortowo, to nie ma powodu, dla którego miałbyś jej nie piknąć i będzie ona właśnie w kategorii power piki. Drugą kategorią są combo piki. To są piki pod drużynę oraz pod partnerów z duo queue i triple queue. I mamy tutaj takie bardziej oczywiste kombinacje. Załóżmy, gracie w trzy osoby, to możecie pójść Yasuo top lane, Fizz mid i Rek'Sai jungla. Wiadomo, tutaj macie synergię między tymi podrzutami a ultem Yasuo. Są również mniej oczywiste synergie, takie jak na przykład Maokai i Soraka. To jest coś, o czym moglibyście nie pomyśleć, albo Maokai top, Karma mid, Soraka bot. Z tego powodu, że taki Maokai zwiększa na przykład bardzo wartość ulta Soraki przez to, że daje redukcję damage'a.
W każdym razie to, co będziecie pikowali pod drużynę i partnerów z solo queue, wrzucamy do kategorii combo piki. Wszystko, co pasuje do tych dwóch kategorii, będzie się nadawało do gry i będzie się nadawało do piknięcia, więc jak coś, to pikujcie piki z tych dwóch kategorii. Jeżeli chcecie wbijać dywizję i macie zamiar wypróbować coś nowego, co nawet nie pasuje do drużyny, to niekoniecznie może się dobrze skończyć dla waszego elo MMR-ów i LP-ków, znaczy wiecie, punktów ligowych. No ale to już wiadomo, wasza decyzja. Kolejną sprawą jest to, jak zachowujemy się w grze. Generalnie robię sporo poradników na ten temat, tego jak grać. Będą do nich dochodziły nowe, takie jak prowadzenie teamfightów i jak wykorzystywać push. Teraz jest na razie freezowanie linii. Jeżeli chcecie, też je znajdziecie na moim kanale. Tutaj nie będę tego wszystkiego dublował. Ale jest kilka rzeczy, które chcę podkreślić, bo są ważne dla wbijania lig, a ludzie niekoniecznie, mimo że już o tym mówiłem, ludzie myślę niekoniecznie zdają sobie z tego sprawę, jak to ważne. Przede wszystkim, jeżeli gracie w kilka osób, to wykorzystujcie na maksa grę drużynową. Inwajdujcie zawsze na starcie, bo invade jest bardzo bezpieczny z tego powodu, że jeżeli uda wam się zebrać 5 osób, rzadko się zdarza, żeby przeciwnik zrobił counter invade, żeby w piątkę się zebrali w jakichś krzakach, a nawet jeżeli was zaskoczą, to jeżeli będziecie w walce 5v4, powinniście luzem wygrać. Poza tym, jeżeli chodzi jeszcze o wykorzystywanie gry drużynowej, to starajcie się tworzyć sytuację 2 na 1. Myślę, że można powiedzieć, że dobry gracz wygra linię 1 na 1, a mądry gracz nigdy nie znajdzie się w sytuacji 1 na 1. To jest bardzo, bardzo ogólnikowe oczywiście, bo często można wygrać 1 na 1 i wiedząc o tym po prostu się wbić, ale rozumiecie, o co chodzi. Tu chodzi mi o ogólny zarys. Po co ryzykować 1 na 1, jak gracie duo i możecie zaczekać na swojego partnera, żeby zrobił wam ganka. W ten sposób wiele razy możecie wygrać na graczy, którzy są lepsi od was i tak samo ja wygrywałem wielokrotnie na graczy, którzy grali lepiej ode mnie, tylko dlatego, że zagrałem od nich mądrzej. Trochę głupio to brzmi, ale wiecie, o co chodzi. I do tego kolejna rzecz, kończcie gry jak najszybciej. Po pierwsze, jeżeli chcecie szybko wbijać dywizję, to najważniejsza jest efektywność, a nie efektowność waszych gier, czyli nie liczy się to, ile osób zabijecie na respie, tylko starajcie się kończyć po prostu gry jak najszybciej, żeby móc zacząć potem następną. A po drugie, przegrywając gry możecie je przegrać i to jest niedobra sytuacja i takie przegrane bardzo bolą. Jeżeli chodzi o takie mechaniczne rzeczy związane z grą, to znajdziecie je w innych poradnikach na moim kanale. Playlista w ogóle do poradników jest w rogu, w górnym prawym rogu macie taką ikonkę i podpiąłem ją w kartach, więc jak coś, to możecie tam zajrzeć. A teraz powiemy sobie na szybko, jak zachować się po grze. Generalnie poruszanie tego tematu ma niewielki sens w momencie, w którym wygraliście i jesteście w świetnym nastroju i jesteście gotowi podbijać świat.
Więc popatrzmy sobie na trochę inny scenariusz, kiedy przegraliście grę, jesteście po niej bardzo niezadowoleni z jej wyniku, może to było niesprawiedliwa przegrana, może mieliście trolla, awka, innymi słowy jesteście stiltowani. Tilt to takie zjawisko, które sprawia, że jesteście tak wkurzeni, że nie jesteście w stanie grać trzeźwo. Załącza się wam tunelowa wizja, nie widzicie już w zasadzie, co się dzieje, gracie na autopilocie, to znaczy nie myślicie o tym, co robicie, tylko tak całkiem instynktownie. Powiem wam coś, co być może pomoże wam nie tiltować się po grach. Ludzie źle bardzo patrzą na proces wbijania ligi. Wielokrotnie piszecie w komentarzach na przykład: Noxy, miałem grę 0.20 i przegrałem. Jak to jest możliwe? Jak ja mam z tymi ludźmi wygrać? Generalnie źle robicie, patrząc na gry z perspektywy jednej gry. Patrzycie na to wszystko w mikroskali, a nie w makroskali. Nie patrzcie na pojedyncze gry, bo wbijanie elo to jest proces. System sprawdza, jak sobie radzicie z różnymi teammate'ami i na tej podstawie ocenia wasze umiejętności. Nikogo nie interesuje pojedyncza gra, w której mieliście trolla, no zdarza się, trolle akurat są nie na pewno niemiłe, ale to nie jest żadna wymówka, tylko wy jesteście odpowiedzialni za swoje MMR-y i elo. I patrząc na pojedyncze gry, źle robicie. Powinniście na to patrzeć jak na całość. Powinniście oceniać wszystkie swoje gry, a nie jedną i nie skupiać się na jednej przegranej. Jeżeli to wam nie pomaga, jeżeli nie pomaga wam to, że jedna gra nie ma takiego znaczenia dla waszej ligi, to musicie się zresetować. Chociażby odchodząc od monitora na jakiś czas, ja proponuję na przykład, nawet jeżeli chcecie tylko na szybko się zresetować, podejdźcie po prostu do okna, popatrzcie gdzieś daleko, przy okazji wasze oko wam podziękuje, bo jak się siedzi długo przed komputerem, to się psuje akomodacja oka, o ile się nie mylę, a patrzenie w dal jest dla niego taką ulgą lekką, po tym jak długo na krótkim dystansie się patrzy. Zróbcie kilka głębokich wdechów, może napijcie się jakiejś herbaty. Jeżeli możecie, to możecie nawet pójść uprawiać jakiś sport, ale to jest już taki hardcore i generalnie nie wymagam od was tak dużo, bo sam nie jestem jakimś bardzo <laughs> sportowym gościem, mimo że się staram. I kiedy już odetchniecie po tym wszystkim, możecie znowu wrócić do gry zresetowani, z dobrym humorem i z nadziejami, że tym razem uda się wygrać. Na pewno nie powinniście się zniechęcać poprzednimi grami, bo gra powinna być przede wszystkim przyjemna. Jeżeli nie czerpiecie fanu z tego, że gracie te rankedy, to po co jej grać tak w zasadzie? Gra jest naprawdę tylko dla przyjemności i nie ma się spinać ani o ligę, ani o nic innego.
Może to jest kontrintuicyjne, że tak mówię, ale moim zdaniem najlepsze wyniki osiąga się właśnie wtedy, kiedy za bardzo się tą ligą nie przejmuje. Bo jeżeli się tym bardzo przejmujecie, to boicie się grać, boicie się często wykorzystywać sytuacje, które mogłyby wam dać zabójstwa i w ten sposób nie wykorzystujecie wszystkich szans, jakie daje wam gra. Okej, to na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie, że możecie zasubskrybować mój kanał, zostawić pod tym filmem łapkę w górę, a jeżeli chcecie, to nawet możecie polecić mój kanał swoim znajomym, bo dla mnie nie ma nic lepszego niż zadowoleni widzowie, którzy polecają moje produkcje. Także to będzie na tyle. Słyszymy się w następnych materiałach. Peace.